Tragizm losu bohatera. Omów zagadnienie na podstawie Konrada Wallenroda i w swej odpowiedzi uwzględnij również wybrany kontekst. Moi drodzy, na początku takiej wypowiedzi trzeba wyjaśnić, czym jest tragizm. Bohater tragiczny to, można powiedzieć, ulubieniec epoki romantyzmu. Niezależnie od tego, co wybierze, na co się zdecyduje, to i tak będzie to wybór, który jest wyborem tragicznym, jest przegrany. Można zatem dowiedzieć się w ten sposób, że to jest tak naprawdę wybór między złem a złem. W takiej sytuacji zostaje postawiony Konrad Wallenrod, a zasadniczo Walter Alf jeszcze w powieści poetyckiej Adama Mickiewicza. Z pewnością kojarzycie, że był to człowiek wychowany w zakonie krzyżackim, ale jednocześnie cały czas edukowany przez litewskiego pieśniarza Halbana na temat swojego pochodzenia i uczony tego, aby zemścić się za krzywdę swojego narodu litewskiego. Oczywiście przy pierwszej możliwej okazji w czasie wojny z Litwinami, a Walter Alf dostaje się do niewoli, robi to w pewien sposób celowo i później oczywiście jego losy toczą się nawet całkiem szczęśliwie, bo zapewne pamiętacie, że udało mu się poślubić córkę Kiejstuta, Aldonę, i być szczęśliwym mężem. Ale tu jest wybór, moi drodzy, bo okazuje się, że jeżeli nie podejmie żadnych starań, żadnych kroków, to Krzyżacy wkrótce zniszczą Litwinów, odbiorą im życie i tak naprawdę nie będzie tych plemion w ogóle. I żeby, proszę Państwa, powiedzieć, nie przesadzam, ponieważ są przykłady w historii, które mówią o plemionach całkowicie wytrzebionych przez zakon krzyżacki na terytorium e, właściwie morza, nad Morzem Bałtyckim. Więc obawy Litwinów były całkiem słuszne. I Wallenrod, a w zasadzie Walter Alf, musi wybierać między byciem z ukochaną żoną, rodziną, co oznacza tragedię całego narodu, i jednocześnie dokonanie tego, na co był przygotowywany przez Halbana, czyli zemsty na zakonie krzyżackim, ale to jest pozostawienie ukochanej i pozostawienie własnego szczęścia, wyrzeczenie się miłości. Aldona później zostaje pustelnicą, a on po wielu latach wraca właśnie jako Konrad Wallenrod i dokonuje tego czynu zemsty, oczywiście posługując się metodami nie do końca, można powiedzieć, moralnymi. Mówimy wtedy o wallenrodyzmie, a więc o takiej postawie, w której bohater walczy o coś słusznego, coś dobrego, ale metodami niekoniecznie dobrymi albo takimi, które są moralnie naganne.
Kontekstem do tej całej historii może być przykład Kordiana Juliusza Słowackiego. Zobaczcie, że w akcie trzecim Kordian, który pod koniec aktu drugiego odkrył swoje właściwe powołanie, czyli taką samotną walkę o ojczyznę, jest jednym ze spiskowców w podziemiach katedry Świętego Jana. Tam oczywiście dochodzi do głosowania nad tym, czy zabić cara, czy też nie. Ostatecznie koncepcja Kordiana przegrywa, zostaje sam na polu walki. I tu kolejny tragiczny wybór. Walczyć samemu i narazić się, narazić swoje życie, czy też pozostawić całą tę sytuację, ale jednocześnie sprawić, że nadal to, co się dzieje, nadal rządy cara, krwawy terror, wszystko będzie się działo, nadal, że tak powiem, nikt nie złamie tej potęgi, nie sprawi, że wybuchnie jakaś walka, że będzie można starać się o wolność. Jak już wiecie, Kordianowi to nie do końca wyszło. Pod sypialnią carską strach, imaginacja i inne widziadła powodują, że nasz bohater traci przytomność. Ale pamiętajcie, że jeżeli chodzi o Słowackiego, to miał on w planach trylogię, więc kto wie, gdyby ją napisał i opublikował, to z pewnością dowiedzielibyśmy się jeszcze o tym, że Kordian ostatecznie się przełamał, być może. Podsumowując całą tę wypowiedź, należy zwrócić uwagę, że bohater tragiczny to tak naprawdę nie jest wymysł romantyzmu. Bohater tragiczny bowiem narodził się już w starożytności. I tragizm bohatera możemy na przykład zaobserwować nawet w Antygonie Sofoklesa. Dziękuję za uwagę.